Mnie to się rzadko zdarzało, to musiałem się dobrze czuć, jak coś się u mnie działo, a tu jak ja po prostu, no tak jak Jurek ma teraz <laughs> ostatnie ciężkie dni tam z remontem, to ja tam miałem, tak jak wczoraj na rocznicy mówiłem, kilkanaście razy przez ten rok, żeby zapić, a kolega mnie poprawił, z którym codziennie rozmawiam i mnie bardzo dobrze zna. Powiedział nie kilkanaście, tylko kilkadziesiąt razy. I ja się cieszę, jak ja widzę Jurka trzeźwego <clears throat> i to jest, okazuje się też radość dla mnie, bo ja wczoraj zakończyłem szósty rok niepicia, słuchajcie, po siedmiodniowej wpadce i było to dla mnie masakra, nie puszczałem, że ja zacznę siódmy rok niepicia, a jednak i zacząłem. I jest to dla mnie olbrzymia radość, że <laughs> jeszcze taki kumpel jeden mnie śmiał, a teraz nie pijesz 20 parę lat i no i co, no i jak będziesz myślał, że się napijesz, to się napijesz, a możesz się iść napić tam. A później tak się zastanowił, mówi, weź Leszek, ja właśnie przed szóstą rocznicą się napiłem. <laughs> I piłem 2 lata, nie? I ja mówię, no, a mnie się dzięki Bogu udało drugi raz w życiu zacząć 7 lat nie picia. Nie? Jest to dla mnie naprawdę olbrzymi sukces i bardzo dziękuję Bogu i wszystkim aniołom, które w jakiś sposób mi pomogły. No nie przypuszczałem, że ja w ogóle dożyję takich cudów. Jest to cud. Dziękuję bardzo.